Nauczanie domowe, 3 września. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 5, wersety od 1 do 11. Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, on stał nad jeziorem Genezaret. Zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy. Lecz na twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy z drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie tak, że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Obfity i cudowny połów, którego dokonał Szymon oraz jego wspólnicy, towarzysze w jednej branży, stał się pierwszym krokiem do tego, aby Szymona powołać, aby Szymona złowić dla Królestwa Bożego. Ale równocześnie widzimy, że cudowny połów, który był zaskoczeniem, który był też radością, sprawił, że Szymon chciał się wycofać. Że to, co zobaczył, tak mocno dotknęło jego serca, że Szymon uznał, iż nie jest godny przebywać obok Jezusa, obok cudotwórcy, obok takiego nauczyciela.
Sukces można różnie przeżywać i w rozmaity sposób na niego zareagować. Obok więc radości, obok tych takich ludzkich, zwykłych reakcji na to, że nam się coś udało, przeżywamy coś głębiej. I oczywiście są tacy, którzy potrafią podziękować Bogu za to, co otrzymali. Uznać, że jest to łaska, że jest to pomoc, że jest to cud, że to jest Boże wsparcie. Ale są też tacy, którzy mimo iż widzą takie właśnie Boże działanie, nie chcą pójść krok dalej. Uważają się za niegodnych, za słabych, za tych, którzy powinni tylko z boku obserwować to, co Bóg robi. Podczas gdy Jezus mówi o tym, żeby ta reakcja była inna, by ta reakcja była krokiem do jeszcze większej współpracy, jeszcze większego współdziałania. To jest miara sukcesu. To jest miara, którą powinniśmy przykładać do takich miejsc, w którym nam się coś udało. Bo jeżeli tak było, jeżeli w twoim życiu coś idzie dobrze, coś się udaje, to powinieneś to odnieść do Boga. I dalej powinieneś zapytać, jak Bóg chce, abyś z Nim współpracował, jak Bóg chce, żebyś z Nim współdziałał. Znamy też z przypowieści Jezusa o pewnym bogatym rolniku inną reakcję. Jemu cudownie obrodziło pole. Już był bogaty, czyli już cieszył się jakimś błogosławieństwem, obfitością, a tego roku było to wyjątkowe, tak wyjątkowe, że nawet jego zadziwiło. Nie było wątpliwości, że to jest Boża pomoc, że to jest Boże błogosławieństwo. I ten sukces spowodował, że człowiek ten nie pomyślał o tym, żeby się podzielić z innymi, żeby innych zaprosić do sukcesu, ale postanowił nagle jeszcze bardziej powiększyć swoje przedsiębiorstwo do takich rozmiarów, jakich nigdy jeszcze nikt tego nie widział. I zrobił błąd, myśląc o tym, że po prostu od dzisiaj już nie musi pracować, nie musi nic robić, wystarczy leżeć brzuchem do góry. I tu reakcja na sukces była niewłaściwa. Tutaj była paraliżem. Tu była myśleniem, już nic nie muszę robić w życiu. To mnie nie interesuje. I Jezus pokazuje, jak fałszywe jest to podejście właśnie do sukcesu, do czegoś, co się udało. Zamiast współpracować z Bogiem, by to, co jest twoim sukcesem, to, co jest tą obfitością, dzielić z innymi, zaprosić innych do tego sukcesu, tak jak zrobili to apostołowie, kiedy widzieli, że ich łódź nie jest w stanie wszystkich ryb przyjąć. Zaprosili innych do sukcesu, który się im wydarzył. Jaka jest twoja reakcja na sukces?
Jaka jest twoja reakcja na coś, co ci się udaje w życiu? Czy jest to motyw, aby jeszcze bardziej Bogu podziękować, jeszcze bardziej z Bogiem współpracować? Oby było to za każdym razem takie dobre przyjęcie sukcesu, by on sam, sukces, nie stał się twoim kłopotem.
Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.